Today for Bitcoin price.
Dzisiaj, dla ceny Bitcoina, dzisiaj pokażę wam coś, czego jeszcze nigdy wam nie pokazywałem.
And yes, guys, today I am going to show you something which I have never shown you before, and I want to go even further, which no one has ever shown you before.
Wyjdziemy trochę dalej w przód. Ten wykres powie nam, czego możemy spodziewać się na Bitcoinie za dzień, tydzień czy rok.
The chart I am going to pull out today is going to show us what is most likely going to happen to Bitcoin tomorrow, next week, next month, next year.
Nawet pokaże nam większy zakres czasowy do 3 lat.
Actually, it is predicting the trajectory for Bitcoin for the next 1, 2, maybe even 3 years.
Przejdziemy prosto do tego. Wytłumaczę to w najprostszy sposób, w jaki potrafię, aby każdy mógł to dobrze zrozumieć.
I want to go straight into it, and I want to explain it very, very easily so everyone can understand.
Powiem wam, czego oczekuję od ceny Bitcoina, co zamierzam zrobić z moją milionową pozycją, czy zostanie może ona zlikwidowana.
I want to tell you what I expect for Bitcoin price-wise, what I am going to do with my multi-million US dollar trade on Bitcoin, what has ever happened to it, will I get wrecked or not?
Wiem, że nie nagrywałem filmu od dłuższego czasu, ale to było głównie spowodowane tym, że Bitcoin dosłownie nic nie robił.
We will talk about that. And yes, I know I was not making all too many videos recently.
Jego ruchy były tak małe, o kilka dolarów w górę czy w dół.
That was for the very specific reason that Bitcoin was just doing nothing, going down a few hundred dollars, going up a few hundred dollars.
Będziemy mówić o tym, czy to się zmieni.
So of course this is going to change. We are going to talk about it.
Oczywiście, jeśli chodzi o przyszłe filmy, największą rzeczą, jaką ma wpływ, to wasze wsparcie, wasze polubienia i komentarze.
But what I need also for more videos coming in the future, besides price action, is your likes, your support, your comments, if you feel comfortable with it.
Zrób hałas, jeśli czujesz się z tym komfortowo, bardzo to doceniam.
If you're not doing it, I'm still going to continue to do it because it makes me happy.
Uwielbiam dostarczać wam content. Teraz przechodzimy prosto do wykresu, zacznijmy od wykresu Bitcoina.
And of course, I love to provide these videos for you. Now let's go straight into the content. I want to start with the Bitcoin chart here. And we are starting on the monthly candlestick.
Zaczynamy od miesięcznego wykresu na Bitcoinie.
Ladies and gentlemen, what you see here is you might think, oh, I've seen that before.
Zapewne patrząc na to myślisz sobie, że już to widziałem ostatnio.
He showed me that before. No, I made it a very small but very important adjustment to this chart.
Dodałem małą, ale bardzo ważną poprawkę do wykresu. Jeśli subskrybujesz ten kanał, to zapewne znasz większość szczegółów tego wykresu.
And if you subscribe to the channel, if not subscribe, but if you, of course, you know the basic details here, right?
Mamy tutaj poziom wsparcia i oporu.
The support, the resistance, this is the last, by the way, I think right now, the last 14 years for Bitcoin, right?
Jest tutaj całe ostatnie 14 lat Bitcoina. Mamy tutaj całą drogę Bitcoina.
2009 until today. And you see here this long trajectory for Bitcoin with these converging trend lines, right?
Pomarańczowe linie oznaczają dzień halvingu w danym cyklu, o tym też mówiliśmy.
That's number one.
Poza tym, jak widać, najbliższy będzie za około rok.
Of course, these orange vertical lines I talked about before as well. That is the halving dates. The next one coming, hey, by the way, in pretty much exactly 1 year.
Jeśli chodzi o wydarzenie halvingu, to uwielbiam ten czas na Bitcoinie.
Let's celebrate that with a like, right? <laughs> But it's just beautiful.
Tak wiele dzieje się wokół tego wydarzenia, tak dużo nowego kontentu wtedy powstaje.
I love the halving dates. There's so much action going around, so many news, so much content coming out.
Coś pięknego.
Beautiful. But now, what did I change?
A więc co ja tutaj zmieniłem?
What you can see here, if we are zooming in, this big yellow area is something I had before.
Przybliżmy się do tego miejsca. Ten duży żółty obszar jest czymś, co było tutaj wcześniej.
That is the support which turned now into resistance.
Poziom wsparcia, który później zamienia się w poziom oporu na bardzo długi czas.
Long time I'm talking about that, right?
Dzisiaj spojrzałem jeszcze raz na wykres Bitcoina i zacząłem zastanawiać się, czy jest jakiś inny obszar, który się powtarzał.
Today I went down and I went into the history and I thought, is this kind of zone something which is typical for Bitcoin?
Moja odpowiedź była na tak.
My previous answer was yes, I think so.
Ponieważ tak jak w roku 2018 mieliśmy tutaj wiele punktów styku, zarówno przy wsparciu, jak i oporze.
Because you already saw in 2018 and 19 something like this unfolding where we had multiple, this is monthly candles. On the weekly you can see even more, multiple touch points here, resistance, and here again support, here again turning into support, and Bitcoin eventually leaving this Accumulation zone for the halving.
Na zakresie tygodniowym widać, że było ich dużo więcej. Ostatecznie cena Bitcoina zostawia ten obszar akumulacji po halvingu. Cofnąłem się jeszcze bardziej, ponieważ ten okres czasowy miałem dobrze przeanalizowany.
Well, I went further back because this already we analyzed. You can see in 2014, 15, 16, once again, you know what?
Spójrzcie na rok 2014, 2015 było dosłownie tak samo.
Let me jump here straight into the weekly candles before you say, hey, that doesn't really look like strong support and resistance.
Pozwólcie, że przejdziemy teraz prosto do zakresu tygodniowego. Zanim zaczniecie uważać, że to nie wygląda na bardzo silny poziom wsparcia czy oporu.
Here you can already see 2018, 19, and 20.
Tutaj mamy rok 2018, 19 i 2020.
Strong support right there.
Silny poziom wsparcia tutaj i tutaj, a przy tym wiele punktów styku ceny z tymi poziomami.
Cross and resistance. We have multiple, multiple touch points. The same thing actually goes for the second cycle, actually all the way back almost 10 years ago.
Tak samo było w drugim cyklu Bitcoina, czyli ponad 10 lat temu. To jest zakres tygodniowy.
Multiple, this is weekly candles.
Spójrzcie na to, czy wyobrażacie sobie, jak długo to trwało, jeśli jedna świeca to jeden tydzień?
Can you imagine how long this was going on for? Multiple support areas, resistance right here, resistance right there.
Ile mamy tutaj punktów styku ceny z tym poziomem?
And actually, you can't really see it, but if I were to zoom in on the day of the halving, we also had, boom, a washout event here and another support right there.
Silny poziom wsparcia tutaj, a tutaj mocny poziom oporu, a tutaj kolejny opór. Przybliżymy się teraz tutaj jeszcze bardziej, na okres dosłownie po halvingu.
I don't know if you can see the candle, but this red candle there in the yellow vertical area. So now we have three consecutive cycles with this accumulation zone, which is going on, and I'm sorry to say, but it's going on always for approximately 3 years.
Wystrzelenie ceny, a później ponowny retest ceny z poziomem wsparcia. Także mamy tutaj trzy następujące po sobie cykle Bitcoina z określoną fazą akumulacji, która właśnie teraz trwa. Tak, i może trudno mi to mówić, ale zazwyczaj ten okres akumulacji trwa około 3 lata.
3 years of basically sideways action.
Dosłownie 3 lata bocznego ruchu cenowego.
Why has anyone told us? 3 years. This sounds like bull market, bear market, but in the end of the day, basically, we are having 3 years of sideways action where this accumulation zone is representing the average price of the 3 years.
To właśnie brzmi jak okres bessy i hossy. Czemu nikt nam tego wcześniej nie powiedział? Ale i tak na koniec dnia ostatecznie mamy właśnie ten trzyletni okres akumulacji, który reprezentuje łącznie średnią cenę z tego zakresu czasowego.
Ladies and gentlemen, what I'm talking about here is a theory which you have never heard before, which is somehow based on the 4-year cycle theory, but different, right?
Panie i panowie, to co teraz wam reprezentuję to teoria, o której nigdy nie mówiłem. Jest ona na podstawie czteroletniej cykliczności Bitcoina, ale ostatecznie jest trochę inna.
What you can see here, 2012, 2013, 2011, 2012, 2013.
Najdalej jak możemy spojrzeć to rok 2011, 12 i 13. To był pierwszy cykl na Bitcoinie z pierwszymi nielicznymi poziomami wsparcia i oporu.
You can't go further back than that. This is the first cycle ever for Bitcoin with a few support zones, resistance right here, support right here, and eventually at the halving, let's zoom in once again, a washout event and support right here.
Tutaj mamy poziom oporu, następnie wsparcie i ostatecznie dzień halvingu. Przybliżymy się. Po raz kolejny cena retestuje ten poziom wsparcia. Także co teraz możemy sobie powiedzieć?
Before we were going up. So what we are talking about here, allow me, ladies and gentlemen, is usually, actually I would have to change the color here.
Zazwyczaj wygląda to tak. Pierwszy rok to ogromne wzrosty cenowe. Pozwólcie, że dodam tutaj kolor zielony.
Usually a 1-year massive rise towards the upside.
Później okres 1-3 lat fazy akumulacji, który widać przy kolorze żółtym, a potem ponownie 1-1,5 roku okresu hossy.
Let me actually color this maybe in green. Then a 3-year accumulation zone, which you can see right here in the color of yellow. Then again, a 1 year, let it be 1.5 sometimes, but a very short bull cycle.
Nie nazywałbym okresu akumulacji jako okres bessy, ponieważ to co tutaj mamy to bardzo długi boczny ruch cenowy.
And then I wouldn't even call that a bear market, because what we have here is just like Sideways action. What you can see here is Bitcoin being half the time above and half the time below, right?
Połowę tego czasu Bitcoin był nad poziomem wsparcia, a kolejną połowę poniżej tego poziomu. To jest okres wstrząsów, powolnej akumulacji.
This is an accumulation zone. This is the shakeout period. We are in that shakeout period right now.
Właśnie teraz my znajdujemy się w tej fazie.
The question is, are you going to be shaken out right now or not?
Pytanie jest, czy ty zostaniesz teraz wstrząśnięty, czy nie?
And here, once again, the last one, you can see not the last one, the one before the last one.
Tutaj, ponownie, jeszcze przed ostatnim razem, długi okres wzrostów.
Again, this long upwards period here, right?
I ta strefa akumulacji jest to nic nowego, ale za pierwszym razem sobie pomyślałem, może powinniśmy na to patrzeć nie jako bessę, ale jako strefę akumulacji.
And then this accumulation zone, the upward pockets, it's nothing new. But for the first time, I thought, hey, maybe we should look at this. Let me actually put this in here.
Coś, co jeśli oddalimy wykres, to nie rusza się wcale.
Maybe we should look at this zone here, not as some bear market, but as an accumulation zone, as something where the price is, if we are zooming out just far enough, it's not moving at all.
Gdzie mamy górny ruch cenowy
Where we are having upwards price action, downwards price action, and now, of course, the question looming, what is the next move for Bitcoin in accordance to that?
i dolny ruch cenowy. I teraz oczywiście pytaniem, które się nasuwa, jaki będzie następny ruch na Bitcoinie? Ponieważ wiesz, że historia jest dobrym wskaźnikiem, co się stanie w przyszłości.
Because as you know, history is a good indicator as to what is going to happen in the future.
Nie jest to pewne, ale zdecydowanie historia się rymuje w przyszłości.
It's not definite, but definitely history rhymes in the future.
Więc teraz porozmawiajmy o tym, co może się stać na Bitcoinie.
So now let's talk about what is possibly happening for Bitcoin. By the way, let me go here once again back into the face mode.
Tak przy okazji, jeśli to oglądasz i podoba Ci się, to zejdź poniżej, udostępnij to wśród swoich znajomych, jeśli chcesz podzielić się tą teorią, ponieważ naprawdę wierzę, że jest to coś, co może dać nam całkiem dobrą podpowiedź, czego możemy oczekiwać.
If you're watching and enjoying that, go down below, like, share the video. If you want to share this, let's call it theory or something, with your friends, because I truly believe that this is something which can give us a pretty clear insight what we should expect. And I want to say one thing.
Chcę powiedzieć jedną rzecz, jest to ekscytujące, ale w tym samym momencie trochę rozczarowujące, czego powinniśmy oczekiwać na Bitcoinie w przeciągu następnego roku, półtorej.
It is exciting, but at the same time a little bit underwhelming what we should expect from Bitcoin here in the next 1.5 years. So, in accordance to the previous price action, we should potentially see a long accumulation phase, like within that price range of 28 to 32,000.
Więc według wcześniejszego ruchu cenowego powinniśmy potencjalnie widzieć długą fazę akumulacji w zakresie cenowym 28 do 32 tysięcy dolarów. Ale nie wierz, że idziemy tylko bokiem.
But don't believe that we're just going sideways. We are most likely going to see something like this.
Najprawdopodobniej zobaczymy coś takiego.
Some accumulation here, Bitcoin breaking out.
Trochę akumulacji, przebicie.
We just need these washouts, right?
Bitcoin potrzebuje tych przeczyszczeń i w końcu w pobliżu halvingu, zazwyczaj kiedy szok podażowy nadchodzi, co oczywiście jak czas mija i Bitcoin jest coraz bardziej dojrzały, to będzie miało mniejszy wpływ na Bitcoina, jednakże nadal będzie miało ten wpływ.
And eventually, somewhere around the halving, usually when the supply shock is coming, which is of course, as time is passing, as Bitcoin's maturity is actually getting higher and higher, it's going to have less and less of an impact for Bitcoin. However, it is going to have an impact for Bitcoin. And I think is going to happen is eventually within the next few weeks, us breaking this resistance, us going to beautiful price targets.
Myślę, że w końcu, w przeciągu kilku tygodni przebijemy ten opór, dojdziemy do pięknych targetów cenowych, niech to będzie 38, 44, 48 tysięcy, coś koło tych poziomów cenowych, ale w końcu będzie znów zatrzęsienie i za rok oczekuję pięknej hossy z cenami znacznie wyższymi niż 100 tysięcy dolarów.
Let it be 38, 48, 44, some of these price levels. Eventually, we are going to be shaken out again. And roundabout in 1 year, this is when I am expecting the beautiful Bitcoin bull market with prices way above 100,000 US dollars, if you are asking me to come.
Teraz chciałbym wiedzieć od Ciebie, wiem, nie była to krótkoterminowa analiza, ale wciąż jest bardzo dużo okazji na Bitcoinie.
Now I want to know from you. I know this was not short-term price action, but still there is a lot of opportunity coming for Bitcoin.
Nie mówię, że nie będzie tych szalonych przebić w kierunku górnym.
I'm not saying we are not going to have this crazy breaks towards the upside.
Nie mówię, że nie osiągniemy poziomów 44-48 tysięcy dolarów.
I'm not saying we are not going to reach 44, 48,000 US dollars, maybe even higher within that year.
Może nawet więcej w tym roku, tak. Ale ogólnie raczej zostaniemy w okolicach tej strefy akumulacji do halvingu w kwietniu 2024 roku.
Yes, guys. But overall, we are going to stay most likely in the proximity of this accumulation zone up until the halving 2024 April in approximately 363 days in accordance to that countdown.
363 dni według odliczania. Tak przy okazji, każdy się mnie pyta, dlaczego wciąż jestem w tych pozycjach, w szczególności w czasie, kiedy Bitcoin będzie taki nudny.
By the way, everyone is asking me, why are you still in these trades? And now everyone will ask me, why are you in the trades if Bitcoin is going to be so boring?
Jeśli niedługo przebijemy opór, to te pozycje będą piękne, nawet bardziej niż są teraz.
Well, if we break the resistance soon, these trades are going to be beautiful, just even more than they are right now.
Pozycja na Bitcoinie 826 tysięcy dolarów zysku, pozycja na Ethereum 81 tysięcy dolarów zysku.
This Bitcoin trade, 826,000 US dollars in the profit. This Ethereum trade, 81,000 US dollars in the profit. And yes, I am staying in these trades.
I tak zamierzam zostać w tych pozycjach.
By the way, if you want to follow me on these trades in the pinned comment down below, I have $1,000 US long position.
Tak przy okazji, jeśli chcesz mnie obserwować w tych pozycjach, to poniżej w opisie mam dla Ciebie 1000 dolarów darmowej pozycji na wzrosty.
If you are still hesitating, should I use it or not, do it only if you're an experienced trader.
Jeśli wciąż się wahasz, czy powinieneś tego użyć, to rób to tylko jako doświadczony trader, ale proszę, wiedz, że tylko 36% pozostało tego ekskluzywnego airdropa.
But please know that 36% is only left on this exclusive airdrop. If you click down below, you press claim now, and then you make your own, wait, I should go back here.
Kliknij poniżej, wciśnij odbierz teraz i wtedy stwórz własne konto, rejestrując się i wymagania depozytu to 500 dolarów, tylko jako doświadczony trader.
You make your own account by registering, and I think the deposit requirement is $500, only as an experienced trader, please guys.
Tylko wtedy możesz otrzymać darmowego airdropa 1000 dolarów na wzrosty na Bitcoinie i to jest coś pięknego, wyjątkowego, dlatego tak dużo osób już go odebrało.
But then you can get a free long position airdrop on Bitcoin as well. And that is something exclusive. That's something beautiful. That's why I think 75% or even more is already claimed on that. Be experienced. Thank you so much. Thanks for liking, commenting, subscribing.
Dziękuję bardzo. Dzięki za polubienia, komentowanie, subskrybowanie.
You probably see it. I'm a little bit on the tired side.
Prawdopodobnie widzisz, że jestem zmęczony.
I was not sick, but I had a little bit here, so I was going, I was stepping back a little bit from workouts and so on.
Nie byłem chory, ale miałem trochę tutaj, więc odsunąłem się trochę od pracy. Jeśli obserwujesz mnie na Twitterze, to możesz zobaczyć, że trenuję bardzo ciężko i straciłem ząb.
If you are following me on Instagram, you can see that I'm working out very hard and I lost the tooth here.
Bardzo chciałbym powiedzieć, że było to przez bójkę bokserską, ale było to jak jadłem burgera z serem.
<laughs> But that was, I would love to say once again, that was due to a beautiful box fight, but it was actually while I was eating a quadruple smash burger with cheese.
W każdym razie, naprawdę doceniam każdego z Was i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze.
<laughs> Anyways, guys, dear lovely ladies and gentlemen, I truly appreciate every single one of you, and we are going to see you very soon with the next As always, guys, as always, bye.
Bye bye.
Bye.